Pierwszy poziom.
Od razu poziomy zyskujecie?
Ile masz przedmiotów? 6.
Ale ja też zyskuję jeden poziom.
4, 5.
Dobra, ja zyskuję 2 poziomy.
A może też wujkowi weźmiesz, to wujek nie
Jeszcze.
Ho, ho, ho.
będzie musiał pisać.
2, 3, 4, raz, 2, 3. Pytam się.
To weź mi też. Też mi stwórz.
To wujek nie będzie mógł, nie musiał, nie będzie wujek musiał tak.
Tak. No dobrze, to ja w takim razie mam dodatkowy poziom. Jeśli łaska.
Dobra, jest. Który pan ma poziom?
Teraz już drugi.
Drugi. I co panu dodaje? Coś pan ma dodane.
Mam buty z kota plus 2.
Dobra, raz, dwa.
Proszę pana.
Posiadając tę kartę nie możesz być równocześnie najmłodszy.
I będę szewczykiem.
Ja jestem najmłodszy. Ja nie wiem, ja jestem najmłodszy.
Ty jesteś najmłodszy?
Jezu, wujku, szanuj swoich starych.
No.
No.
Patrz, wujku, szanuj swoich starych na sam.
Dobra, to kto zaczyna teraz?
No, dziewczynka.
Mogę ja. O matko, pokonuję go. Chyba że ktoś ten.
Chyba że ktoś ci przeszkodzi.
Dasz radę? Może ci pomóc.
Przecież mam 9 siły, to...
No wiem, to moje, ty masz 7.
No to 7. Przeszkadza ktoś?
Nie.
To nie.
No dobrze.
I jeden skarb.
Niech tak będzie.
Dobra, i teraz pan, tak nie, ja.
Nie, teraz ty.
Przeszkadza ktoś?
Nie, ale ty masz wypasioną tam te?
No ja mam 9 siły.
Dobra.
A czekaj, jeszcze Magdzie dodamy.
Nie.
O, zabiła. I 2 skarby.
Dobrze, to teraz ja.
Czekaj, 6. Wujku.
Uch, dzik! 3 przeciwko łowczym. Czy ktoś raczy przeszkodzić
Przeszkodzi?
Nie.
w walce z dzikiem? Zatem go pokonuję.
Ja mam łowczy. O, ja mam łowczego.
No, ale dziewczynko.
Pan piąty, trzeci poziom.
Trzeci poziom mam, co daje mi siły, kurczę, 5.
5.
Aha.
Magda.
Weź mi odejmij jeden poziom. Głupi jestem.
Pierwszy poziom. Gra Magda.
No już. Klątwę wzięłaś, tak?
Ale nie, to wcześniej było. Po prostu ale nie, wujku.
Nie,
O to było na rozdaniu pierwszym.
No to nie.
no to możesz tę klątwę możesz komuś dać.
To komuś dajesz
Tak?
Tak.
klątwę.
Dobrze.
Jak ma ktoś dziewiąty, to nagle pyk, ósmy.
Tak.
Zbłąkany potwór.
To jeszcze
Zbłąkany potwór.
No to zbłąkany.
raz szukasz.
Czyli teraz albo szukasz guza, albo przeszukujesz komnatę.
Nie mam żadnego tego.
No to komnatę.
No z drugi zbłąkany potwór.
No to ktoś będzie miał przerąbane.
Dobra, teraz.
<laughs>
Ile można mieć w ręce kart?
5.
Tu mam.
A ja? 3. Co wy tam masz?
Możecie dołączyć jak to? Kolejną tego potwora, bo jest zabłąkany i tego.
Aha. Dobra, czyli ja. Poziom 8. A ja mam?
5. Ja mogę panu pomóc za jeden skarb. A ile pan ma tam? Za jeden skarb.
Ja mam... Nikt nie może pomóc ci w walce. Jeśli uda ci się pokonać, spełni jedno twoje życzenie.
Wujku?
Będziesz mógł zabrać jeden wybrany przedmiot od innego gracza. Ten przedmiot nie wlicza się do skarbu studni. No dobrze, to niestety nikt nie może mi pomóc.
Wujku? To coś to jest zbroja?
Zbroja jest napisana, zbroja. Broń jednoręczną masz.
Buty.
Buty i broń jednoręczną, czyli to już się staje.
I już żadnej broni nie możesz mieć.
Dobra, będę musiał użyć w takim razie, mam 7, dlatego że bez zbroi plus 2 i używam tutaj 4, czyli go pokonuję.
Wujku, ja też mam szewczyka.
A, no to pan ma 7 w takim razie.
A ja mam nie wiem ile w sumie.
Tak. Czyli ktoś nie przeszkadzał, rozumiem, biorę 2 skarby, odrzucam czarodziejski przedmiot,
I masz 10, 8 przedmiotów.
Ale mam chyba dwa bonus.
zyskuję 1 poziom
Czyli
Ale przeczytaj, czy tam na pewno możesz mieć.
i biorę drugi.
twoje ciuchy leżą na tobie tak dobrze, że dostajesz bonus plus 2, jeśli nie nosisz żadnych.
I dla szewczyków igiełka. Słuchajcie, fajna rzecz, bo mam dla szewczyków igiełkę plus 4.
No.
Czyli tak naprawdę mam bonusów z podliczenia 4, 5, 6, 7, 8,
Tak, ma pan 11 siły.
11 siły.
Teraz ja, tak?
Tak jest. Nie, czekaj, a nie ona?
Magda no.
Teraz ty. Coś tam wypukała.
Poziom pierwszy Jerzyk.
Dasz radę?
Dasz radę? Dasz radę?
Dobra, trzeci poziom dostałem. Ja mam najniższy poziom na razie.
I jeden skarb. Zyskujesz jeden poziom.
No chyba. Masz czwarty. Jezu. Trzeci poziom. Oj. Jakby dali większego jakiegoś.
No właśnie. Czyli ja.
Zyskuję jeden poziom.
Otwierajcie się. O Jezu. Nie. Rozszalały. Plus 10 dla potwora i tak dalej. Zatem chyba będę szukać. Nie będę.
Też tak myślałem.
Nie będę.
Ja mam 3 tylko. Liczcie, ile macie w ręce.
Mhm.
Teraz ja.
Sens.
Teraz ja?
Mhm.
Kurde. Ile ja mam siły?
14. Zawsze mogę pomóc.
Chcesz mi pomóc?
No, a ile tam skarbów?
Czekaj. 14. 14 level.
A ile skarbów?
To jest skarbów 4. Możesz 2 skarby sobie wziąć.
Dobra. To czekaj, coś zyskujesz na tym, ile poziomów? Bierz te dwa skarby, ja po tobie wezmę.
Cóż za zgodna gra. Trzeba chyba troszeczkę wprowadzić chaosu.
A mogło to być wcześniej, wiesz?
Dobra, teraz ja.
I zyskuję 1.
Cześć.
No i będzie odkurzać teraz nam na filmie.
To później się nagra.
Nie, to jest to na chwilę tylko. Widzę z daleka. <laughs>
Wujku, zrobione, tylko muszę czekać, aż wyschnie, żeby założyć dywan.
Oddaję, bo klątwę dostałem taką.
Gratulacje. Dobra, czyli co trzeba zrobić? A, okej.
Klątwę, jak nie mam broni jednoręcznej, to jednoręcznej.
Dobra.
Spalił mnie od złodzieja. A jak kraść, a nie, nie mam.
Poziom drugi. Chytry gospodarz. Pokaż wszystkim swoje skarby. Zagraj z nich wszystkie przedmioty jednorazowego użytku, które dają bonus do twojej, aby pomóc chytremu gospodarzowi, a nie tobie. Patrzcie, jakie fajne. Pokaż wszystkie swoje skarby. Zagraj z nich wszystkie przedmioty jednorazowego użytku, które dają bonus do siły bojowej, aby pomóc. No to tak. Plus 3 dla gospodarza, czyli poziom on ma 5, nie, a ja mam 11, więc
Piąty. To pan ma czwarty level.
gospodarzu ty. Nie, 5 level.
Czwarty?
I zapisuję też sobie. Mam 5.
Jak piąty?
No i siły 12. Tam było coś takiego.
Siły 13 pan ma.
Tak?
8 plus 4 plus 2, nie. A i to plus 2. Plus 3.
Czyli, czekaj, 4, 5, 6, 7, 8.
I plus 2, 8.
4, 5, 6.
13 siły.
Tak, coś się moje obliczenia tu pomyliły. Ale dobrze, teraz panna.
20 level.
Wiedźma z bajki. O. 4 skarby.
16. Nie dasz rady.
Dam radę.
Masz 16 level. 16 poziom.
Spokojnie, ja tu gdzieś czekam. Gdzieś tu.
Pomogę ci.
Nie trzeba.
Za dwa skarby. To nie jest dużo.
Trzeba. Chcesz, możesz mi odjąć 2 przedmioty.
Czego?
Bo mam 1 plus do ucieczki, jeśli walczysz sam i kiedy szukasz guza, wybrany przez ciebie potwór broni jednego skarbu więcej.
Dlaczego uciekasz? Ja bym ci pomógł
Ja
A co,
i
nie uciekam.
ty uciekasz? No to walczysz z nim, czy nie?
No.
Walczysz?
No ale nie dasz rady.
Wygrywasz czy nie?
No, za dwa skarby.
Okej.
No. Ile on ci poziomu daje? Dwa w górę raz.
Ojejku, to ona już ma 8.
Dwa skarby. Ja biorę i ty bierzesz dwa skarby. Ja zyskuję poziom.
Ja trzy, bo mam tego łowczego. A on daje ten.
I jeszcze plus dla siebie. Plus 2. Raz, 2, 4, 5, 9.
Dobra, to teraz ja, bo ja mogę w dowolnej klątwę rzucić.
Teraz ja. A.
Czyli ja rzucam na Magdalenę klątwę, strać jeden poziom.
Gitara. Cyk, jeden poziom do tyłu. To ja jeszcze jej dorzucę klątwę. Otrzyć buty.
O!
To masz.
Ile one ci dały? Nie no, nie dla mnie. Plus 3.
Na śmietnik, na cmentarz.
Plus 3 to raz, 2, 3. No i gitara. Zniszczyliśmy jak teraz ja.
Dobra.
Hello.
A ja nie mogę wam dać żadnej klątwy?
O!
Możesz.
Mam klątwę, no to.
No możesz w każdej chwili. No to...
Ojejku, 20 poziom?
Czeka pan. Ja mam 14 plus 4.
No, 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 zobacz.
Masz klątwa.
Co?
Strać jeden poziom.
Dobra.
Niedobrota jaka.
Nie ruszaj.
Straciłeś jeden poziom.
No i co, ale nie ruszaj. Chce pan mi pomóc?
No, mogę ci pomóc z przyjemnością.
A czeka pan. A ja mogę tą księżniczkę wrzucić? Bo nie mam żadnej tej.
W czasie walki to nie wiem, czy kurczę, w czasie walki możesz to zrobić.
Nie mogę?
No nie, właśnie nie pamiętam. Czekaj, walka.
Kurde.
Tutaj mamy instrukcję. Walka z wieloma potworami.
Ale dobra, bo i tak nie dam rady, nawet jeśli.
No to ja ci pomogę. To ja ci pomogę.
Dobra.
Ile tam mamy skarbów tych?
5. To 2 pan chce.
No, to 3 chcę.
2.
3.
Nie.
No, to ci nie pomagam.
No panie.
<laughs> No weź. 3.
No 2.
Nie.
Magda, chcesz mi pomóc za 2? Skarby?
Magda, nie pomagaj.
A ile jest ogółem skarbów?
5.
5.
Dobra.
No.
Nie, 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 nie.
Gitara.
Tak? No to 10 dla potwora i dla was.
30. To czeka pan.
No i
13 plus 14. 20, 27. Czeka pan. Plus 4 to mamy 31.
31 do ilu? Nie, nie, to sobie tak połóżmy tego, żeby to podliczyć.
A. No co? No i wygrana.
Ile jest do ilu?
30 do 31.
30 do 31. No dobrze, niech tak będzie.
Wygraliśmy. A czeka pan, bo pan nam 2 skarby dorzucił.
Tak, to też jest ważne.
To mamy, czekaj, 7, to ja dam ci 3, ja biorę 4.
Okej. To tobie się 4, a ja.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, 4,
Ile ty tam sobie dopisujesz poziomów za tego?
2.
Dobra.
<laughs> XD.
To teraz ja.
Niepotrzebnie mi zabieraliście te buty, mam nowe.
O, ja mam jeszcze warkoczyk.
I poziom 10.
A nie, bo mam.
Masz.
Właściwie to Feniks nigdy nie umiera. Jeśli go pokonasz, to po prostu wtasuj go z powrotem do talii drzwi. Dostajesz jednak za niego skarby. Ataki oparte na ogniu liczą się podwójnie. Nie wiem, czy ktoś raczy przeszkadzać mi?
A który pan ma tam?
No ja mam 13 a Feniks 10.
16 siły pan już ma, bo dałem panu warkoczyki.
O! Bardzo dziękuję.
Bo mam lepszy cylinder kalibru 40. Feniks ma 10.
Tak.
No mógłbym panu tak dowalić, ale nie.
Łaskawco, nie rób tego, łaskawco.
No nie, na razie nie.
No dobra.
Magdę trzeba jechać teraz, ma 7. poziom.
Wtasowaliśmy, że tak powiem.
Teraz ja, tak?
Nie, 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 poczekaj, ja 3 skarby. Ojejku, zbroja. Nie, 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 poczekaj, poczekaj, jeszcze 2, tak.
A wujku, bo tutaj został tylko jeden skarb, tak jakby.
Poczekajcie. Nie, ja kończyłem i już sobie wziąłem to, co trzeba i teraz Magdalena.
Dobra, ja już pana tu nie liczę, bo pan kantuje.
Nieprawda. Nieprawda.
Nie dasz mu rady.
Co tam jest napisane, że co?
Plus 4 graczom, którzy walczą sami.
Co plus 4?
No to tu.
Plus 4 przeciwko graczom, którzy walczą sami. Walczysz sama?
No.
To masz 6 przeciwko ilu? Ile masz tych wszystkich rzeczy?
Ja?
No. Ile siły masz?
14.
A, no to wygrała.
No tak, nawet nie musiała tego plusowego nie robić.
A i. Ważony miecz.
A żebyś wiedziała, że masz ile tam tych broni jednoręcznych.
Jezu, no słabszych mi niech dają.
Oj, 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 oj.
Level.
Inni gracze mogą odrzucić klątwy, aby za każdy z nich dać temu potworowi plus 3.
Plus 3.
No.
Czeka pan, bo ja skarbu nie wziąłem.
Dobra. Odrzucić?
Zyskuję poziom ze skarbu. Już mam 8. Magdę trzeba karcić, bo ona ma 8.
Brawo. Ona też ma 8?
No, pan ma 6.
Teraz ja?
Teraz pan.
Ja mam 5.
6.
Zabłąkany
Jak piąty pan potwora zniszczył niedawno.
A no tak, i nie dopisałem sobie.
No to...
Oj, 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 oj.
Teraz ja?
Tak.
No dasz radę. Poziom dostałaś, dobra,
Panie
Obiadek zjedzony?
rozwaliłaś się.
Ja nie lubię.
To czytać nie musisz.
Co nie lubisz?
Obiadu.
A jaki jest?
Dobra, bierzesz dwa skarby.
Patrz, to jest.
Co jest?
Stejki.
O!
Zostaw to.
Dodaj mi dwa poziomy.
On to tylko na słodycze.
Ja lepszy miałam.
Dostała 2 poziomy?
To ma 11, no ale musi przez
No.
Tak.
potwora. To nie dodawać jej.
Nie, no dodaj. W razie czego z tego, tylko musisz ubić potwora.
Dobra, teraz ja.
Ale poczekaj, ty szukałaś guza?
No zabiła przed chwilą
Teraz toż...
Nie, przed chwilą złotego
potwora.
A, zabiłaś potworzaka.
chciałem.
No dobrze, no cóż to się dzieje, proszę państwa.
Klątwa. Strać jeden poziom. To by jej się przydało.
O, właśnie. Teraz ja, klątwa. Jeśli nie masz zbroi, auć, strać 2 poziomy.
Masz wujku zbroję?
Nie ma problemu.
Oj Boże, czy ja nie mam nic, kurczę, na tego, żeby...
A hełm do zbroi, tak?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie. Tam pisze zbroja, a nie hełm.
Poczekaj, czy ja mam coś, kurczę, tam było coś takiego.
O tu by ci pisało, o tu jak hełm, to pisało zbroja.
O, tu masz coś takiego napisane. Zbroja. Zbroja. Zbroja.
Jeśli w fazie otwierania drzwi odkryjesz klątwę, możesz odrzucić 3 karty, aby dobrać tę klątwę na rękę. Później możesz się tego. Także proszę Państwa, nie rzucam tego, tylko wyrzucam klątwę i biorę ją na rękę. Gdzie ona jest, ta klątwa?
Nie, to jest nie.
To. Proszę bardzo, no kurczę mać.
To pantera i jej dowali to.
No właśnie, tak chyba mi się wydaje też. Dobrze. Ale ona masz zbroję?
Nie ma. No. I cyk.
Masz zbroję, dziewczyneczko?
A czemu ty tego nie założysz?
Nie mam. Bo nie chcę.
To musisz 3 przedmioty teraz odwalić.
W takim razie strać 2 poziomy.
Albo przedmioty.
Nie, bo ja miałem... A ona jest drwalem też?
A. Nie.
Chyba że ma taką umiejętność specjalną.
Szewczykiem jest.
Co ten szewczyk ma?
Ale nie w fazie wyciągania.
Jeśli w fazie... Ach, to nie. No nic.
Dobra, to minus 2 poziomy. Raz, dwa.
Czyli masz standardowo 9 i teraz ty.
Teraz tylko, żeby potwora nie było.
Też będę chamska,
No, a tu...
Potwór!
wujku.
Ale nie da rady sama.
No oczywiście, że musisz być.
Tak?
No.
A ile mam siły?
Ona ma 17, a potwór ma 18.
Nie, ja jej nie pomagam. Ja jej jeszcze dowalę.
Ale ona może tutaj wykorzystać.
Co?
No jakieś rzeczy.
Masz plus 3 na przykład dla ciebie.
No ale ja chcę jej przeszkodzić.
Poczekaj.
Plus 8 ma.
Ja jej chcę przeszkodzić.
Boże, co ja tu miałem? Od tej karty szukałem. Tej karty szukałem, o Jezu.
Panie, ja jej tak przeszkodzę, że masakra. No i co?
Pokonam sama.
Nie, ja przeszkadzam.
Absolutnie nie.
Ja przeszkadzam.
No dobrze.
Dostajesz plus 10 jeszcze do niego.
Ma 28, czyli nie da jeszcze.
I plus twój.
Też będę chamska.
To masz 30 level.
Oczywiście, no liczymy na to.
Dobra.
O to w tym chodzi.
30 level musisz.
Strać przyjaciół.
<laughs>
Strać przyjaciół. Strać przyjaciół.
30 level musisz rozwalić. Co ty na to?
Strać przyjaciół, nie ma.
Słuchaj!
A twój
A, ej, posłuchaj. A, nie, zresztą nie, bo ja chciałem ci...
marny koniec strać dwa poziomy.
Już ci, kurczę, chciałem zaproponować.
Ale nie, rzucę na ucieczkę jeszcze.
Rzucasz kartą na ucieczkę?
O.
Kostką masz kostkę.
Kłostko, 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 kłostko.
Albo tą nie, bo ta kantuje kostka. Ją ciągle trafia.
Nie, o tutaj ma. No nic, Magdalena, rzucaj. Może ci się uda. Och, udało się, super.
Pa. Możesz wykluczyć jej kantowe kości, żeby jej się nie udało.
Nie, tu jest po swoim dowolnym rzucie. Po swoim.
Poza tym... Nie, ja nie mam.
Nic już nie możesz.
Może sobie zaupgrade'uj postać. Dobra.
O, gitara.
A ile, który ty masz poziom?
Co? Ja?
Poziom, który masz? No.
Siódmy. Złodzieja dostałem.
Aha, czyli co?
Kradnij coś jej.
No, ukradnę jej coś jej. Odrzucam sobie o to i mogę jej kraść. Jak odrzucę. Tylko czekaj, co ty masz?
Nie, plus 3.
Nie, czekaj. A no, o to chcę. Tylko muszę teraz kostkę. A nie, rzucę tą kostką. I nie dostanę.
Ale ty wiesz, że jak
Przecież 5 było.
Ale nie!
będzie klątwa i ej, ale...
Patrz.
Klika się od razu się rzuca.
Nie, musisz nacisnąć.
Nie.
Tak. Widzisz? Trzeba, o, pach. I wtedy naciskasz na nią.
To rzuć to normalnie.
Dobra, co było?
Udało się.
Udało się?
Mała samograja.
Brała.
Plus 3 dla mnie.
Teraz ja.
A czeka pan, ja jeszcze.
O Jezu.
Bo ja przecież dostałem złodzieja.
No.
Jego też mogę odwalić i kraść dalej. To jeszcze...
Ja ile możesz razy kraść?
Nie.
No piszę.
Możesz odrzucić kartę aby innego gracza. Ten sam gracz nie może paść twojej ofiarze dwukrotnie w jednej A, to teraz panu mogę.
Proszę bardzo.
Ale panu nic nie ukradnę.
<laughs> Dziękuję łaskawie.
No ją trzeba walić.
O, samozapłon. Jeśli nie masz przedmiotów zapewniających atak oparty na ogniu, przekaż po jednej wybranej przez ciebie karcie graczowi po lewej i prawej stronie. No to proszę państwa,
A co? Co jeszcze raz?
Da pan jej.
to dla ciebie, a to dla ciebie. I teraz panna Magdalena, która ma 9. poziom.
A pan zbroi nie ma.
Ale ja nie chcę.
Nie chce pan?
Nie, bo mam tutaj, wiesz, taka sama.
No to na jedno by wyszło.
No i na jedno by wyszło, ale...
A nie, ja sobie to zaraz odrzucę.
Teraz ja...
I potwór olbrzym 16.
A oto czekaj, ja przeszkadzam. A, o kury. Chyba nie mam nawet czym. Ma pan czymś przeszkodzić.
Ale walczy, musi z nim walczyć.
No, mogę?
No.
Dostaję 4 skarby plus 2 poziomy.
Dobra, wygrałem.
Poczekaj, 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 poczekaj. Minus przeciwko szewczykom.
O!
O kurczę, czyli ona ma 12 przeciwko, no, minus 4 przeciwko szewczykom.
No to czyli minus 4 to masz, no.
Nie, olbrzym ma minus 4.
A, to wygrałem, dobra.
No, gratulacje, Munchkinie, kurczę. Gratulacje, dziękujemy.
I przy okazji 2 poziomy, znaczy 2 skarby.
Dobra, koniec.
Ile miałeś? Ile miałeś?
Czekaj!
Siódmy.
Zyskujesz jeden poziom.
No już, wygraliśmy, wygrałaś, dziewczyno.
Mam już 12 poziom w takim razie.
Co ci to da?
No właśnie. Nawet nie będę tego zapisywał, bo szkoda.
Idziemy na dwór, obiad jeść i tak dalej.